Przecież jesteśmy łaską, czyli darmo. Nie, nie z ten, z jakichś uczynków. My sobie nie, nie zasłużyliśmy jakim, żadnym uczynkiem. I zgadza się, bo sobie nie zasłużyliśmy. Bo jesteśmy co? Zbawieni przez wiarę. Co to znaczy? Być zbawiony przez wiarę. I jest to darem Bożym. Nie zasłużyliśmy sobie w niczym na tę łaskę, żeby być zbawieni przez wiarę. Ja tak rozumiem. I tak jest napisane, więc nie dyskutuję. Nie z uczynków. Oczywiście, że nie z uczynków. I teraz co, bracie, z tym zrobisz? Skoro zarzucasz nam, że my chcemy być zbawieni z uczynków, że... A ja ci mówię, nie, w żadnym wypadku. Przez wiarę. Tu jest pytanie. Przez wiarę. W kogo? W co? Jaką wiarę?